Hasta la vista, baby! Witam. Dzisiaj małżonka poprosiła, żeby z okazji piątku zrobić naleśniki. Małżonko, to mają być naleśniki?
Tak.
Naleśniki, no to lecimy. Najpierw bierzemy szklankę mąki, taką. Moment. Mi się kurde łapy trzęsą, jakbym był cholera niedopity, no. Dobra. Szklanka mąki. Wsypuję. Odstawiam na bok. Dobra, nie przeszkadzało. Teraz szklanka maślanki.
Soda.
A to po maślance, nie?
Może być tylko.
Taką maślankę od lokalnego dinozaura. Wydoili dinozaura i jest maślana. Cała, tak?
Tak.
Mnie żona z tyłu nadzoruje, bo przy takich już sprawach bardzo dobrych jak naleśniki, to tam nie lubi moich modyfikacji. Wlewam.
Daj mi to.
Zaraz dam, momencik małżonko, tą szklankę pustą i to będziesz piła. O, cholerka. Ja bym sobie strzelił ubota, ale to nie dziś, to dopiero w sobota. Łyżeczka soli, tak?
Nie, sody.
Sody. Aha, dobra.
Płaska.
Sodę, płaska łyżeczka. Dobra. Cholera. No, dobra. Płaska jest. I teraz muszę wbić 3 jaja.
Soli.
Co 3 soli?
Soli jeszcze.
No to się pytałem przedtem, czy sól.
Dodać. No ale soda i sól.
No to niech będzie. Też płaską łyżeczkę?
Nie mniej.
Mniejszą. Taką, nie wiem czy widać, czy za dużo.
No za dużo.
O, proszę bardzo. Tyle?
Tak.
<clears throat> No dobra. Tam moje kulinarne kapo mnie nadzoruje. <clears throat> Teraz trzeba wbić jaja od chłopa.
Czekaj.
<laughs> Co? Aha, sprawdzić, czy są dobre, tak. Żeby z buka nie wrzucić, to najpierw trzeba sprawdzić. No to lecimy z tym koksem. No chyba dobre, nie śmierdzi. Moment. Dobra. Jedno jajco gotowe, wrzucamy. Sprawdzamy drugie jajco od chłopa. O. No chyba też nie śmierdzi. Poszła. Trzecie jajco. A, poszło jak przecinak. Chyba też dobre. Trzeba skorupki wydupczyć do śmieci biologicznych, żeby się tam żadna sucz, co odpadami, na odpadach zarabia, żeby nie pyskowała. I wrzucamy. <clears throat> Teraz trochę powarczymy. Całość ubijamy. Co to jest? To się nazywa?
Blender.
Blenderem. Tak jest. Blender do akcji wejdzie. Muszę się gdzieś wpiąć tutaj. No i lecimy. <clears throat> Już się powoli taka masa robi. <clears throat> Dobra. Zrobione. Teraz muszę na chwilę przerwać, ogarnąć ten bajzel i widzimy się przy dalszej części przygotowania piątkowego obiadu. No, zaczynamy dalej. Jako że nie mam typowej patelni do naleśników, muszę użyć takiej, tak jest, pierwszą lepszą, jak to żonka mówi.
Pierwszą lepszą.
Trochę oleju wlałem. Niech to nabierze temperatury. No i zaraz zobaczymy łyżeczkę, tak? Dajesz. Dobrze. Jeszcze trochę chyba. Tak wygląda masa. Dobra. No to i teraz prowadzę. Jak to rozprowadzasz, tak? Zobaczymy, jak mi to wyjdzie, bo ja robię to po swojemu, żonka po swojemu. Dobra, tak. Tak więc z racji piątku ci, co miąs w piątek nie żrą, można sobie zjeść takie naleśniczki. Z 3 jajek od chłopa, to kurde, chłop musiał być zajebisty, jak skoro miał 3 jajca. Normalnie seksualny wyczynowiec. <laughs> Dobra. No. No, rusz się trochę. Podrzucał nie będę do góry, ani w dół, bo takiej sztuki nie opanowałem. Jeszcze troszeczkę. Jeszcze momencik, zobaczę, jak to widać w garach. No, w kadrze, nie w garach. Kurde, to się pierdzieli. Dobra.
Ha! Żono, proszę luknąć poza kadrem. Dobrze wygląda? Żona kiwa głową, znaczy, że chyba będzie zadowolona. Robi za beta testera dzisiaj. <laughs> Dobra. Nie za mocno spieczony, nie za mało, tak chyba w sam raz powinien być.
Złoty.
Jak?
Złoty.
A, żona mówi, że powinien mieć kolor złoty. No ale ja mam trochę przyjebany wzrok na kolory, także zobaczymy. Jeszcze raz go przewróciłem. Żono, tak ma być z tej strony, to jest ta druga strona.
Dobrze, może być już.
Już go wyjąć. Jeszcze go tutaj kilka sekund na tej podpalę, podtrzymam, znaczy się. Dobra, tak więc reszty moich kulinarnych szaleństw nagrywał nie będę. Skupię się na pracy. Także do zobaczenia, do usłyszenia i polecam naleśniczki. Z jaj od chłopa. Cześć.